Już jutro po 5 latach przerwy powróci flagowe wydarzenie w gminie Pietrowice Wielkie. 20. jubileuszowa ekowystawa odbędzie się pod hasłem Dom i ogród przyjazny środowisku. Ekowystawa po raz ostatni odbyła się w roku 2019. Organizację kolejnej uniemożliwiła pandemia w roku 2020, a później nie wracano do tej tradycji przez kolejne 4 lata. Wójt gminy Pietrowice Wielkie postanowił jednak, że rok 2025 to najwyższa pora, by znów spotkać się i rozmawiać o ekologicznych źródłach ciepła. I tak jubileuszowa wystawa odbędzie się w weekend 10 i 11 maja. W programie konferencja edukacyjna pod patronatem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, strefa wystawowa i Wielka Biesiada Śląska. To w sobotę. W niedzielę natomiast w Centrum Kulturalno-Społecznym w Pietrowicach czekać będzie na Państwa 100 wystawców, a także bogata oferta kulturalna. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Enej, a szczegółowy program wydarzenia dostępny jest na stronie internetowej gminy Pietrowice Wielkie.